Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Kasia Kosch i jestem twórczynią takiej przestrzeni, która nazywa się Mleczna Historia. Zresztą możesz mnie znać już z TikToka, z Instagrama. W tym momencie też tworzy się nieco, nieco więcej, ale jeszcze nie będę o tym mówić, bo nie chcę zapeszać. Natomiast tworzę ten podcast dla mam, które karmią piersią inaczej i będę się czasem posługiwać czasem. Cały czas będę mówić KPI, ponieważ nie chcę poplątać języka już całkowicie, <laughs> nagrywając te podcasty, by miało to ręce i nogi. Chcę nagrywać ten podcast wyłącznie dla tej niszy, ponieważ sama w taki sposób karmię swoje dziecko i wiem, jak mało jest w przestrzeni internetowej, przede wszystkim w polskim internecie, jak mało jest informacji na temat karmienia piersią inaczej. Podcastów nie ma praktycznie wcale. Wiem, że chyba Mlekiem Mamy to jest podcast, który o tym mówi, ale ja chcę się tylko i wyłącznie tym zająć i podcast ten będzie takim tworem dość spontanicznym, ponieważ nie chcę tworzyć treści tutaj takich mentorskich, takich biznesowych ze scenariusza. To raczej mają być właśnie frywolne, spontaniczne myśli, które dotyczą oczywiście tematu KPI, by wspólnie się motywować i jakoś dążyć do swojego mlecznego celu, który musimy sobie ustawić. Karmienie piersią inaczej no jest mega trudne. To jest kurewsko trudna droga i ja wiem, ile to ma minusów. Ma też swoje plusy, oczywiście minusów jest dużo więcej, ale tak naprawdę plus jest taki, że karmimy dziecko swoim mlekiem. Oczywiście plusów jest dużo więcej, będę Ci je wymieniać w kolejnych odcinkach, oczywiście jeśli powstaną, <laughs> ale chciałabym, by tak było. Ponieważ jest to tak trudne zagadnienie, to nie jest to tylko jakby, nie jest to tylko fizyczny aspekt. Jakby KPI składa się również na psychologiczną część, ponieważ motywacja, dążenie do celu, motywowanie się, by sięgnąć po ten laktator, co z tego, że będzie pięknie umyty, wysterylizowany, złożony z idealnie nowych części zamiennych i będzie to najdroższy laktator świata, to jeśli nie mamy motywacji i jeśli nasza dopamina jest na poziomie minus miliard, no to nie sięgniemy po ten laktator, choćby nas rozsadzało. Także jestem tutaj po to, byśmy sobie rozmawiały więcej o karmieniu piersią inaczej, o tym, jakie to jest ciężkie. Po prostu jest to strasznie trudne i uważam, że trzeba więcej o tym mówić i w ogóle chciałabym być odpowiedzią na wasze problemy. Chcę mieć z wami bardzo duży kontakt i to, co teraz nagrywam, ma być dla was, więc ja nie będę nagrywać rzeczy z dupy. Chcę po prostu dążyć i drążyć i drążyć wasze zagadnienia, które was najbardziej interesują. Podcast jest też taką nową i mega teraz popularną formą komunikacji ze swoimi obserwatorami, obserwatorkami w tym akurat przypadku, chociaż mężczyzn również mam.
Na swoim instagramowym pokładzie. Jest to taka nowoczesna forma, ale wydaje mi się, że ona jest dość fajna, ponieważ <laughs> tym bardziej dla mam KPI, które spędzają maksymalnie dużo czasu przy zlewie i wtedy po prostu tracimy czas, umówmy się. Ja nienawidzę tego robić. Nienawidzę myć naczyń, nienawidzę myć laktatora, trzeba to robić cały czas. Także podcast wydaje mi się bardzo fajną formą, bo nie zawsze mamy okazję czytać, nie zawsze mamy okazję scrollować telefon, a słuchaweczki są dobrym też pomysłem w momencie, w którym na przykład dziecko śpi, jedziemy samochodem, robimy coś tam, jesteśmy na spacerze, sraty, taty, taty. Także podcast wydaje mi się, że jest po prostu bardzo trafioną formą i ten przekaz może będzie ułatwiony. Tym bardziej w sytuacji, w której mamy po prostu, w której jesteśmy świeżo upieczoną mamą. Tyle. Niezbyt dużo w tym logiki, a jednocześnie jest to dość właśnie proste i może właśnie odpowiednie. Także chcę Cię przywitać serdecznie w Mlecznej Historii. To jest nie tylko moja mleczna historia. Myślałam na początku, że to będzie moja mleczna historia, ale nie. Ja chcę, żeby to były wasze mleczne historie. Ponieważ każda ma taką indywidualną właśnie tą story. To Boże, ale zajechało. <laughs> Ale zajechało amerykańsko. Ale tak, każda historia jest dość oryginalna i często przykra. No umówmy się, karmienie piersią inaczej nie jest zawsze docelową formą, docelowym sposobem karmienia swojego dziecka. Często jest to wypadkowa z jakichś smutnych wydarzeń lub braku zaopiekowania ze strony medyków. Więc te mleczne historie chcę tutaj jakby wypuklać. Chcę je podkreślać i nie chcę, by zostały zapomniane. One są bardzo cenne. Wszystkie mleczne historie są niesamowite wartościowe i jestem pewna i dam sobie odciąć każdą kończynę, że do końca życia będziesz pamiętać swoją mleczną historię. I moja <laughs> zbudowała tą przestrzeń. Moja zbudowała mój prawdopodobnie nowy zawód i nową ścieżkę zawodową. Więc tym bardziej nie zapomnę. Natomiast ona była tak trudna, wymieszana z baby bluesem, z depresją poporodową, że nie, ona to jest taki odcisk na moim umyśle i na mojej obecnej rzeczywistości, że nie masz szans, że o niej zapomnę. I ten podcast też będzie nie tyle co formą pamiętnika, bo nie, chcę, żeby to było właśnie bardziej rozwiązywanie problemów, byśmy rozmawiały o czymś głośniej i też dlatego, żeby inne kobiety, żeby po prostu podwyższało to morale, żeby właśnie inne kobiety, które odciągają mleko, które po prostu już są mega zmęczone, ale żeby wiedziały, że inne kobiety również w tym momencie mają podobny problem, że również inne kobiety w tym momencie dziesiąty już raz sterylizują jakąś jedną małą pierdołę, żeby wiedziały, że inne kobiety też wszystko je boli, są zmęczone, chcą się położyć i tylko wszyscy, żeby <laughs> wiedziały, że wszystkie kobiety KPI w tym momencie marzą o laktatorze, którym odciąga mleko podczas snu. I wiem, że też o tym marzysz. <laughs> Ja też o tym marzę.
Więc chcę Cię tutaj gorąco powitać. Jest to taka forma, która jest dla mnie nową formą, ale może się w niej odnajdę. Z góry Cię chcę przeprosić, a właściwie chcę Cię poprosić o dużą wyrozumiałość, ponieważ przez to, że to są frywolne myśli, to może czasem wskoczyć jakiś mały błąd, może jakaś niewiedza, może jakiś po prostu jakaś pomyłka. Jestem też człowiekiem, może krową, ale człowiekiem. <laughs> Więc bądź dla mnie wyrozumiała, bo tak, <laughs> bo jesteśmy dla siebie miłe. A propos właśnie krów, wiem, że nie każda z Was lubi to takie bydlęco-cielęce określenia. Dla mnie jest to taki pstryczek, może taka też forma pokazania dystansu do tego, czym się obecnie, nie tyle co zajmuję, to czym obecnie jestem. No bo otwierając lodówkę widzę tam 10 litrów mleka, no to jak mam się czuć? Otwierając zamrażarkę jest tam 70 litrów <laughs> zamrożonego mleka. Jak mam się czuć? Kim mam być? Jestem po prostu krową. I ja tak mogę mówić, wy tak możecie mówić, ale jeśli oczywiście sobie na to pozwalamy. Jeśli ktokolwiek powie do was w jakikolwiek sposób, którego sobie nie życzycie, to pamiętajcie, że bierzecie wtedy laktator i przykładacie tej osobie do czoła. I tyle. Tak sobie radzimy z problemami. <laughs> Ten podcast również niekoniecznie może być dla dzieci, bo często z moich ust może wylecieć jakiś motylek, który może zostać na lata <laughs> w uszach waszych dzieci. Więc lepiej, żeby nie słyszały może przeklinania. Również będzie tutaj sporo sarkazmu, dużo ironii. To taka szczypta, taka mała chmureczka ironii może się też wedrzeć. Takie to będzie. Taki po prostu będzie ten podcast, bo ja w tym momencie pokazuję wam swoją osobowość, bo jestem normalną osobą po prostu, która tworzy mleczne treści, ale też jestem przy tym człowiekiem. Najprawdopodobniej słuchasz mnie też dlatego, że taka jestem i że lubisz słuchać i oglądać to, co dla ciebie tworzę. W ogóle w mlecznej historii chodzi przede wszystkim o klarowność, o to, że te informacje są szybkie, proste i właśnie z dystansem. Bo wracam teraz do tego, co powiedziałam na początku. Aspekt psychiczny, psychologiczny, ten właśnie aspekt nakręcający dopaminę w naszym organizmie jest kluczowy. Kluczowy. I to nie jest czcza gadanina mentorsko jakaś tam, tylko po prostu dzięki oksytocynie, która współgra z dopaminą, no ona tworzy wypływ mleka i musimy bardzo mocno dbać o to, więc nie bawimy się w mentorów, tylko po prostu myślimy pozytywnie i otaczamy się rzeczami, które nas cieszą. I tyle. Więc mam nadzieję, że ten podcast będzie Cię cieszyć, bo robię to z sercem. Uczę się dopiero tych wszystkich programów do edycji dźwięku. Na razie nie umiem nic i prawdopodobnie dodam ten odcinek, wysłuchując go raz <laughs> i nie będę edytować niektórych pierdołek, które tu się wkradły, no bo ma być to autentyczne. A jeśli ci się nie będzie podobać ten podcast, no to Trudno. Trudno. Będziesz musiała w takim razie pożegnać moją osobę. <laughs> Ale mam nadzieję, że tego nie zrobisz, bo będzie tutaj bardzo fajnie. Także chcę Cię przywitać, mocno uściskać, bardzo mocno zmotywować do osiągania Twoich mlecznych celów. Chcę tutaj dać całą siebie, całą swoją wiedzę, którą gromadziłam przez naprawdę wiele miesięcy, wręcz fanatycznie doszukując się informacji na temat karmienia piersią inaczej. No i teraz będę Ci je po prostu sprzedawać. Moja droga, życzę Ci rzeki mleka, Niagary, fontan i wszystkiego, czego tylko zapragniesz. A jeśli jesteś w ciąży, to życzę Ci dobrego przygotowania się do roli mamy i dobrego przygotowania się do ewentualnego KPI. Oczywiście walczymy zawsze o karmienie piersią, jeśli tego chcemy. A w ostateczności możesz być mamą KPI i też to nie jest najgorsze. Karmienie to jest pewien etap w życiu. On nie trwa do osiemnastki. On jest tylko przez chwilę. Także dziękuję bardzo. Mówiła Katarzyna Kosch z Mlecznej Historii.